Witam, odcinek serii <laughs> Nie mogę oddychać. Mamy zamknięte okna wszystkie i balkon, dlatego że nasza sąsiadka codziennie sobie wietrzy poduszki i robi nam awantury, że jej tutaj kurzymy. Więc musimy pracować przy zamkniętych oknach. A co dzisiaj jeszcze odkryliśmy, co zrobili, co, czego nie zrobili moi fachowcy? A mianowicie zapomnieli o oświetleniu w kuchni. Musieliśmy dzisiaj kuć te oto tutaj bruzdy. Dym był okropny, po prostu kurz taki, że nie wiem. Nie można było ani oddychać, ani nic nie było widać, no ale udało się, mimo trudności. Kable zostały puszczone, ponieważ zapomnieli tego zrobić moi wspaniali fachowcy. Stwierdzili sobie chyba, że ja będę tak na sznureczek sobie zapalała ledy w kuchni, no albo nie wiem co. No poza tym jeszcze pokażę Wam taką ciekawostkę tutaj, którą mi zrobili. To był tylko ten jeden kabelek, ale tu w tą stronę, ten kabelek wypuszczony do ledzików. Nie było tego drugiego, który już został właśnie wykonany przez mojego fachowca. No bo stwierdzili chyba sobie, że będę taką tutaj na tej wysokości miała szafeczkę, więc będę tak szafeczkę otwierała sobie, włączała światło. Jak będę chciała wyłączyć światło, to będę ją znowu otwierała i wyłączała. Taki, taki dwudziesty pierwszy wiek prawdziwy, po prostu takie udogodnienia. No dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.